Koniec z chaosem zadań. Taki mamy wpis w naszej grupie. Czy może pomóc nam w tym ChatGPT? No to zapytajmy. Najpierw tak prosto. Nie mam pojęcia, co już ze sobą zrobić. Mam tyle zadań i praca, i rodzina, i zakupy. Teraz doszły mi dodatkowe rzeczy. E, brakuje mi dnia. Może jesteś w stanie mi jakoś pomóc, zaplanować, posegregować to. Może są jakieś sposoby na to. To najprostsze zapytanie, które można zadać, jeżeli nie do końca wiemy, co zrobić, tak? Mamy informację. Tak, napisane jest wszystko, co możesz uzupełnić najpierw. Kategorie, harmonogram dnia, tygodnia, narzędzia. Zróbmy to razem, tak? I teraz znowu nacisnasz mikrofon. No i mówisz praca, co tam w pracy, jakie godziny od do, następne kategorie pilne i ważne, no muszę zapłacić to i tamto, no i nagrywasz po kolei to, co tutaj leci i wtedy jak nagrasz, naciskasz i on ci daje gotowe rozwiązania. Zachęcam, aby to sprawdzić.